Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy. Edgar Allan Poe. Upadek domu Usherów. Część druga. Przypominam sobie, iż wywołana nastrojem ballady wymiana myśli nastręczyła Usherowi sposobność do wygłoszenia poglądu, o którym wspomnę nie dla jego nowości, gdyż myśli tej hołdowali już inni, tutaj przypis Watson, doktor Percival Spallanzani, przede wszystkim zaś biskup z Llandaff, patrz Chemical Essays, tom piąty. Przypis według Edgara Allana Poe. Lecz dla stanowczości, z jaką się przy nim upierał. Pogląd ten w swej zasadzie opiewa, iż wszystkie ustroje roślinne wyposażone są w zdolnością odczuwania. Atoli w jego rozwichrzonej wyobraźni myśl ta śmielszego nabrała rozpędu i z pewnymi zastrzeżeniami ogarniała także dziedzinę świata nieorganicznego. Nie mam słów na wyrażenie całego zakresu oraz surowej beznadziejności tych jego zapatrywań. Pozostawały one w związku, jak już poprzednio napomknąłem, z szarymi kamieniami siedziby jego praojców. Zdolność odczuwania rozwinęła się w niej, jak sobie wyobrażał, zarówno pod wpływem układu i sposobem zestawienia kamieni, jak pod wpływem porastających je plech oraz okolnych, spróchniałych pni drzewnych. Przede wszystkim zaś skutkiem długiego, niezmąconego trwania tych właściwości, jako też ich odbicia w cichych wodach topieli.
Świadczy o niej, owej zdolności odczuwania,
Rzekł do mnie, ja zaś wzdrygnąłem się na te jego słowa.
stopniowe, lecz niezawodne zagęszczanie się dokoła wód i murów pewnej właściwej im atmosfery.
Następstwa, dodał jeszcze, przejawiają się w utajonym, wprawdzie nie mniej wszakże przemożnym i straszliwym oddziaływaniu, co od wieków zaznaczało się w losach jego rodu. Z niego zaś samego uczyniło to, czym był i czym jest obecnie. Poglądy takie nie potrzebują komentarzy, jakoż ich dawać nie zamierzam. Książki nasze, te książki, co przez długie lata przyczyniały się niemało do jednego duchowego bytowania, pozostawały, jak łatwo się domyślić, w najściślejszej łączności z tym światem przywidzeń. Zagłębialiśmy się razem w takich dziełach jak Werwet i Chartreuse, Greseta, Belfegor Machiavellego, Niebo i piekło Swedenborga, Podróż podziemna Nicolasa Klima Holberga, Chiromancja Roberta Fluda, Jean Dindangina i de la Chambra, Podróż w błękity Tieck'a, tudzież Miasto Słońca Campanelli. Jedną z ulubionych jego książek było Directorium Inquisitorium, wydane w małej ósemce przez dominikanina Eymerika de Gironne. Zaś nad niektórymi ustępami Pomponiusza Meli, gdzie jest mowa o starodawnych afrykańskich satyrach i o Egipcjanach, mógł Usher w zadumie długie spędzać godziny. Z największym wszakże upodobaniem rozczytywał się w nadzwyczaj rzadkiej, tajemniczej gotyckiej księdze, pochodzącej z jakiegoś zapomnianego kościoła, noszącej tytuł Vigilia Mortuum Secundum Chorum Ecclesia Moguntinae. Zastanawiałem się właśnie nad dziwnym rytuałem tego dzieła oraz nad przypuszczalnym jego wpływem na melancholię mojego przyjaciela, gdy pewnego wieczora zawiadomił mnie on niespodziewanie o zgonie Lady Madeline, oświadczając zarazem, iż zamierza złożyć jej zwłoki, zanim odbędzie się pogrzeb, na jakieś dwa tygodnie w jednym z podziemi, znajdującym się pośród węgielnych posad zamczyska. Jawne powody, jakimi uzasadniał to osobliwe postanowienie, były tego rodzaju, iż sprzeciwiać się mu nie mogłem. Powziął je rzekomo pod wpływem niezwykłych przejawów chorobowych zmarłej, tudzież natarczywych i badawczych nagabywań jej lekarzy. A przyczyniła się jeszcze i ta okoliczność, iż groby rodzinne w znacznej znajdowały się odległości i nie były należycie zabezpieczone. Przyznaję, iż uprzytomniwszy sobie złowróżną twarz osobnika, którego w dzień przyjazdu spotkałem na schodach, nie miałem już chęci doradzać Usherowi, by odstąpił od zarządzania, które wydawało mu się ze wszechmiar słusznym i najzupełniej godziwym.
Na prośbę Ushera pomagałem mu przy tym żałobnym obrzędzie. Złożywszy zwłoki do trumny, zanieśliśmy je we dwójkę na miejsce spoczynku. Podziemie, w którym je umieściliśmy, nie otwierano go już od tak dawna, iż nasze pochodnie w zatęchłym powietrzu zaledwo się jarzyły, nie pozwalając nam rozejrzeć się dokładniej, było małe, duszne i zupełnie pozbawione dopływu światła. Położone zaś było ogromnie głęboko, bezpośrednio pod tą częścią skrzydła zamkowego, gdzie znajdował się mój pokój sypialny. Za dawno minionych feudalnych czasów służyło snadź ono do najgorszych celów, jako loch więzienny. Później zamieniono je zapewne na skład prochu czy też innych wybuchowych materiałów, gdyż zarówno część jego posadzki, jak i całe wnętrze długiego sklepionego korytarza, który do niego prowadził, opancerzono starannie miedzią. Potężne dźwierze żelazne były również opatrzone w ten sam sposób. Poruszając się na zawiasach, wydawały niesłychany przeraźliwy zgrzyt, olbrzymim spowodowany ciężarem. Złożywszy nasze żałobne brzemię na marach pośród tego przybytku grozy, uchyliliśmy nieprzytwierdzone jeszcze wieko trumny, by przyjrzeć się obliczu zmarłej. Zastanowiło mnie przede wszystkim uderzające podobieństwo między bratem a siostrą. To też Usher jakby, odgadując me myśli, wyszeptał kilka słów, z których się dowiedziałem, iż byli bliźniętami i że zawsze wprost niepojęta łączyła ich sympatia. Atoli spojrzenia nasze niezbyt długo spoczywały na zmarłej, gdyż nie mogliśmy patrzeć na nią bez drżenia. Choroba, która przecięła wątek młodego jej życia, pozostawiła, jak to zazwyczaj się zdarza przy wszystkich niedomaganiach o ściśle kataleptycznym charakterze, złudzenie lekkiego rumieńca na licu i na piersiach, a na ustach ów zagadkowo tęskny uśmiech, co tak strasznie wyglądał zmarłych. Zamknęliśmy, przytwierdziliśmy wieko, po czym zasunąwszy żelazne dźwierze, powróciliśmy nie bez trudu do niewiele pogodniejszych komnat, stanowiących wyższe piętro zamczyska. Mijał dzień za dniem nieprzepłakanego żalu, gdy w objawach rozstroju duchowego mojego przyjaciela zaszła widoczna zmiana. Zachowywał się inaczej niż zazwyczaj. Poniechał całkiem swych zajęć lub o nich zapomniał. Błądził po komnatach bez celu, szybkim i nierównym krokiem. Jeszcze upiorniejsza stała się śmiertelna bladość jego oblicza, a promieniste oczy przygasły. Przydarzająca się dawniej u niego chrypliwość głosu zanikła, zaś w brzmieniu słów znać było nieustające drżenie, jak gdyby ostatecznym wywołane przerażeniem. Zdawało mi się chwilami, iż stale podniecony jego umysł pasuje się z uciskiem jakiejś tajemnicy i sili się na potrzebną odwagę, chcąc ją wypowiedzieć. Lecz kiedy indziej składałem znów wszystko na karb niepojętych majaczeń obłędu, gdyż widywałem go, jak z wyrazem najgłębszego skupienia wpatrywał się w próżnię, niby łowiąc uchem jakieś urojone dźwięki.
Nie było w tym nic dziwnego, iż stan jego przerażał mnie i zarażał. Czułem, że stopniowo poddaję się nieodpartemu wpływowi jego fantastycznych, lecz porywających przywidzeń. Zwłaszcza siódmej czy ósmej nocy, po przeniesieniu Lady Madeline do podziemia, udawszy się na spoczynek, doświadczyłem na sobie przemożnej ich potęgi. Godziny upływały, lecz sen nie imał się mego posłania. Rozumowaniem starałem się stłumić w sobie niepokój, który mną owładnął. Wmawiałem w siebie, iż głównym, jeśli nie wyłącznym mych odczuwań powodem był przygnębiający wpływ posępnego umeblowania komnaty. Przede wszystkim ciemnych i poszarpanych draperii, co smagane tchnieniem wszczynającej się burzy, trzepotały po ścianach i szeleściły u wezgłowia mojego łoża. Atoli wszystkie me usiłowania były nadaremne. Nieuskromione drżenie jęło stopniowo wstrząsać całym mym ciałem, zaś w końcu nawet w mym sercu rozgościła się zmora najzupełniej płonnej trwogi. Otrząsnąłem się z niej wysiłkiem woli, po czym dysząc ciężko dźwignąłem się na poduszkach i utkwiwszy badawcze spojrzenie w nieprzeniknionych mrokach komnaty, zasłuchałem się. Powodowany nie wiedzieć czym, snadź jeno nieświadomym odruchem instynktu, w jakieś głuche, nieokreślone dźwięki, co z wielkimi przerwami dolatywały nie wiadomo skąd. Gdy uciszała się burza, zdjęty dławiącym uczuciem niepojętej, lecz niezwalczonej grozy, odziałem się pośpiesznie, gdyż czułem, iż nie uda mi się zasnąć tej nocy i szybkim krokiem jąłem przechadzać się po komnacie, by wyrwać się z tego przykrego nastroju. Zaledwo wszakże zdążyłem przejść się kilka razy, gdy lekkie stąpanie na przyległych schodach zwróciło moją uwagę. Natychmiast poznałem po chodzie Ushera, jakoż chwilę później zastukał z cicha do moich drzwi i wszedł z lampą w ręku. Lico jego było jak zazwyczaj śmiertelnie blade, lecz w oczach widniała jakaś obłędna radość, a w całym zachowaniu znać było powściągane zapamiętanie się szałem. Wygląd jego zatrwożył mnie. Wolałem atoli jaką bądź zmianę od dotychczasowych gnębiących samotności i powitałem go z uczuciem ulgi.
A ty? Czy nie widziałeś tego?
Odezwał się nagle po chwili niemego osłupienia.
Nie widziałeś? Ale poczekaj, zobaczysz.
To mówiąc, osłonił lampę dłonią i podbiegłszy do okna, rozwarł je na oścież, nie bacząc na burzę. Wściekły pęd wdzierającego się wichru omal nie obalił nas z nóg. Noc była burzliwa, lecz groźnie piękna. Dziwna tym skojarzeniem piękności i grozy.
Zamęt powietrzny czerpał widocznie swe siły gdzieś w naszym sąsiedztwie, gdyż kierunek wiatru ulegał częstym i nagłym zmianom. I pomimo nadzwyczajnego zagęszczenia się chmur, co wisiały tak nisko, iż zdawały się ciążyć na wieżycach zamku, widać było chyżość, z jaką przelatywał na podobieństwo żywych istot, nadciągając ze wszech stron, lecz nie rozpraszając się w przestworzu. Powtarzam, iż widzieliśmy to zjawisko pomimo niesłychanego zagęszczenia się chmur. Jakkolwiek nie przesiąkały przez nie promienie gwiazd, ni miesiąca i nie migotały błyskawice. Atoli zarówno dolna powierzchnia olbrzymiego zwału rozkołysanych obłoków, jak i wszystkie znajdujące się na ziemi pobliskie nam przedmioty jarzyły się nienaturalną poświatą mgławych, wyraźnie dostrzegalnych wyziewów, co słaniały się dokoła i spowijały zamek w swe całuny. Nie powinieneś, nie, nie trzeba, żebyś na to patrzał, rzekłem wstrząśnięty do Ushera i przemocą odciągnąłem go do okna, skłaniając się, by usiadł. Te majaki, które cię tak niepokoją, są to po prostu dość pospolite zjawiska elektryczne i najprawdopodobniej zawdzięczają swe upiorne istnienie błotnym oparom topieli. Pozwól, że zamknę okno. Powietrze jest ostre i mogłoby ci zaszkodzić. Oto jedna z twych ulubionych powieści. Ja będę czytał, a ty posłuchaj. Jakoś minie nam ta przeklęta noc. Starożytna księga, którą wziąłem do ręki, był to Mat Trist Sir Lancelota Canninga. Atoli nazwanie jej ulubioną powieścią Ushera było raczej posępnym żartem niż rzeczywistością, bowiem cudaczna oschła rozwlekłość tego utworu nie licowała wcale ze szczytnym i uduchowionym idealizmem mojego przyjaciela. Lecz była to jedynie książka, którą w tej chwili miałem na podorędziu, a przy tym przyświecała mi nikła nadzieja, iż bezmiar zawartych w niej bredni może wpłynąć kojąco na rozterkę, co targała duszą melancholika, gdyż dzieje zboczeń umysłowych roją się od podobnych sprzeczności. Jakoż sądząc z wyrazu niezmiernie wytężonego skupienia, z jakim słuchał lub zdawał się słuchać powieści, mogłem się cieszyć z powodzenia tego pomysłu. Dotarłem w czytaniu do owego powszechnie znanego ustępu, gdzie Ethelred, bohater Mattrista, widząc, iż wszelkie jego namowy, by pustelnik dobrowolnie wypuścił go do swej chaty, są bezowocne, postanawia wedrzeć się przemocą. Przypominam, iż opowiadanie brzmi następująco. Ethelred, co z przyrodzenia chrobre miał serce, a był teraz dużo silniejszy, mocnym poprzednio pokrzepiwszy się winem, zaniechał dalszej rozmowy z eremitą, który był istotnie człowiekiem upartym i złośliwym, lecz czując deszcz na karku i nadlegającej obawiając się burzy, dźwignął w górę swą pałkę i, i szybkimi uderzeniami rum uczynił w bierwionach dźwierzy dla swej pancernej dłoni. Po czym, wraziwszy ją śmiało, jął tak rwać i siepać i druzgotać do cna, że pogłosy i larum szły hen po całym lesie, od trzasku suchego i próżnią od zwywającego się drewna.
Pod koniec tego okresu drgnąłem i zatrzymałem się na chwilę, gdyż wydawało mi się, acz uświadomiłem sobie od razu, iż rozigrana uwodzi mnie wyobraźnia, jak gdybym skądś, z jakiegoś bardzo odległego zakątka, to słyszał szmer głuchy i przytłumiony, lecz najzupełniej podobny do owego trzasku i łomotu, który Sir Lancelot opisuje tak szczegółowo. Bez wątpienia właśnie to podobieństwo zwróciło moją uwagę, gdyż wśród brzęku szyb w oknach oraz wzmocnionego poszumu wzmagającej się burzy szmer ten sam przez się na pewno nie byłby mnie zastanowił i zaniepokoił. Czytałem więc dalej. Aliż takiż gniew i przerażenie zdjęło mężnego najeźdnika, Ethelreda, gdy przekroczywszy próg, nie zastał ani śladu złośliwego eremity. Miast niego smok obmierzły cały w łuskach i z płomienistym językiem dzierżył straż przed pałacem ze złota, co miał pawiment ze srebra. Także na ścianie wisiała palża ze skrzącej miedzi, na której taka widniała legenda. Kto wejdzie tutaj, ten zwycięzcą będzie, smoka zabije i pawieść posiędzie. Za czym Ethelred dźwignął swą maczugę i godził w łeb smoka, który padł przed nim i wyzionął swe jadowite tchnienie z jękiem, tak srogim i okropnym, a zarazem tak przeraźliwym, iż Ethelred dłonią zatulał uszy przed tym straszliwym wrzaskiem, jakiego przedtem nie zdarzyło mu się usłyszeć. W tym miejscu urwałem znowu, tym razem z uczuciem lodowatego osłupienia, gdyż nie ulegało wątpliwości, iż w tej chwili doleciał mnie, jakkolwiek nie umiałbym powiedzieć skąd, jakiś słaby, widocznie daleki, lecz szorstki, przeciągły i niewymownego pełen pojęku zgrzyt, niejako wtór dokładny nadprzyrodzonego ryku smoka, wyczarowanego przez poetę w mojej wyobraźni. Odurzony tym ponownym i niepojętym zbiegiem okoliczności, miotany najsprzeczniejszymi wrażeniami, wśród których przeważało zdumienie i ostatecznie groza, zachowałem jednakże tyle przytomności umysłu, iż żadnym niebacznym słowem nie zadrasnąłem przeczulonej wrażliwości mojego towarzysza. Nie miałem bynajmniej pewności, czy zgrzyt ów zwrócił na siebie jego uwagę, aczkolwiek w zachowaniu się jego już od pewnego czasu zaszła szczególna zmiana. Usiadł był zrazu zwrócony obliczem ku mnie, po czym stopniowo tak wykręcił krzesło, iż miał przed sobą podwoje komnaty. Nie widziałem przeto całej jego twarzy, dostrzegłem wszakże, iż wargi jego drżały, jak gdyby bezgłośnym szeptem. Głowa zwisła mu na piersi. Wiedziałem atoli, iż nie śpi, gdyż z boku mignął mi połysk jego szeroko otwartych, zaskrzepłych nieruchomo oczu.
Przeczyło temu także przechylenie się jego ciała. Kołysał się bowiem w obie strony lekkim, lecz miarowym, nieustającym ruchem. Ogarnąwszy to wszystko jednym rzutem oka, podjąłem na nowo wątek opowieści Sir Lancelota, która w dalszym toku brzmi tak. Jakoż uszedłszy srogiej furii smoka, najeźdnik on wspomniał miedzianą pajżę i zawieszone na niej zaklęcie i usunąwszy ścierwo precz z drogi, kroczył mężnie po srebrnym pawimencie zamczyska, kędy na ścianie wisiała pajża. Bawej nie czekała jego przyjścia, ale sama padła mu pod nogi na srebrną posadzkę z ogromnym i przeraźliwym szczękiem. Jeszcze te zgłoski nie zdążyły zamrzeć na moich wargach, gdy wtem, jak gdyby istotnie tarcza z miedzi, ciężko na srebrną runęła posadzkę. Doleciał mnie wyraźnie odgłos jakiś suchy, dźwięczny i metaliczny, acz widocznie przytłumiony. Truchlejąc z przerażenia, zerwałem się na równe nogi. Ale Usher nie zaprzestał swego miarowego, kołyszącego się ruchu. Podbiegłem do krzesła, na którym siedział. Miał oczy nieruchomo utkwione przed siebie, a na licach wyraz kamiennego drętwienia. Kiedym wszakże położył rękę na jego ramieniu, silny wstrząs targnął całym jego ciałem. Mdły uśmiech prześliznął się po jego wargach i zauważyłem, że mówi głuchym, urywanym, rozbitym szeptem, jak gdyby nieświadom mej obecności. Pochyliwszy się nad nim, słów jego straszliwej dorozumiałem się treści.
Jakże tego nie słyszeć? Słyszę ci ja. Słyszałem już od dawna. Słyszałem dawno, dawno, dawno. Przez tyle minut, tyle godzin, tyle dni. Słyszałem, lecz nie śmiałem. Biadaż mnie, nieszczęsnemu. Nie śmiałem. Nie miałem odwagi mówić. Myśmy ją żywcem pochowali w grobie. Czyż nie mówiłem, że mam przeczulone zmysły? A teraz powiadam ci, żem słyszał pierwsze jej lekkie poruszenie we wnętrzu trumny. Słyszałem je od wielu, wielu dni, lecz nie śmiałem. Nie miałem odwagi mówić. I oto tej nocy ten Ethelred. To wywalanie drzwi u pustelnika i ten przedskonny ryk smoka i ten szczęk tarczy. Powiedz raczej otwieranie trumny i zgrzyty żelaznych rzeciónców więziennych i rozpaczliwe.
Błąkanie się w opancerzonym korytarzu podziemia. Ach, dokąd uciekać? Nie przyjdziesz tu zaraz. Nie biegniesz, by przeklinać za mój pośpiech. Czyż nie słyszę na schodach jej kroków? Czyż nie rozróżniam ciężkiego, bolesnego dygotania jej serca? Szaleńcze!
Nieprzytomny zerwał się z miejsca i z takim krzykiem jął wyrzucać słowa, jak gdyby wraz z nim miał wyzionąć ducha.
Szaleńcze! Szaleńcze! Ja ci powiadam, że ona stoi już przed drzwiami.
Jak gdyby w nadludzkiej głosu jego mocy kryła się jakaś czarodziejska potęga. Ogromne, starożytne podwoje, na które skazywał, rozchyliły się naraz zwolna swe ciężkie, chyba nowe skrzydła. Otworzył je pęd wiatru, lecz za nimi istotnie stała smukła, otulona w całą postać Lady Madeleine Usher. Krew zbroczyła białe jej szaty, a na wynędzniałym ciele widniały wszędzie ślady przebolesnych wysiłków. Drżąc i słaniając się, stała przez chwilę w progu, po czym z jękiem przechyliła się ku wnętrzu komnaty. Całym ciężarem waląc się na brata. Wśród strasznych i tym razem już ostatecznych skurczów przedśmiertelnych pociągnęła go za sobą na ziemię, nieżywego. Zabiła go, jak przepowiedział. Trwoga. Zmartwiały z przerażenia wybiegłem z tej komnaty i z tego domu. Gdym mijał odwieczną groblę, wciąż jeszcze srożyła się burza, wtem przede mną na drodze dziwna jakaś zamigotała poświata. Oglądałem się, by zobaczyć, skąd ta niespodziewana jasność pochodzi, gdyż poza mną nie znajdowało się nic okrom potwornego zamczyska i jego mroków. Było to światło wschodzącego i jak gdyby okrwawionego księżyca w pełni, co przeświecał jaskrawo przed ową ongi zaledwie dostrzegalną szczelinę, o której wspominałem, iż wiła się zygzakowato od dachu aż do posad budynku. Gdym patrzył, szczelina nagle się powiększyła. Wicher znów silnie się zakłębił, zaskrzył mi nagle w oczach cały krąg miesiąca. Pociemniało mi w mózgu, gdym ujrzał, jak potężne mury rozpadają się na dwoje. Wionął przeciągły, rozgłośny, ogłuszający huk. Niby poszum nieprzebranych wód i u mych stóp głucho, złowrogo nad rozwalinami domu Usherów zawarła się czarna, posępna topiel. Przełożył Stanisław Wyrzykowski, czytał Jacek Brzezowski.